Książę Ciemności był ikoną buntu, artystycznej szczerości, człowiekiem, który zdefiniował metal, frontmanem zespołu Black Sabbath. Ozzy Osbourne nie żyje. Siemanko, siemanko, z tej strony Andrzej Tomaszewski, Aleja Gwiazd. Witam was, moi drodzy, serdecznie i na wstępie zachęcam do sprawdzenia mojego filmu dokumentalnego na temat tajemniczej śmierci Bruce'a Lee. Oprócz tego warto się zapoznać z materiałem na temat życia i wstrząsającej śmierci Davida Carradine'a i na koniec materiał o Michaelu Madsenie, człowieku znanym ze współpracy z Quentinem Tarantino. A gościem dzisiejszego odcinka jest Ozzy Osbourne. Ozzy Osbourne, książę ciemności, prawdziwa legenda heavy metalu, nie żyje, zmarł dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kochani, dowiedziałem się o tym wczoraj podczas prowadzenia live'a tutaj na kanale Alei Gwiazd. Ktoś napisał: Ozzy Osbourne nie żyje. Od razu wszedłem, musiałem to sprawdzić, zajrzeć w wiadomości i patrzę, faktycznie. Słuchajcie, wiadomości o śmierci bohaterów naszego dzieciństwa, ludzi, którzy byli dla nas ważni, no są w zasadzie co chwilę. Ja już się w tym wszystkim, szczerze mówiąc, powoli gubię i zaraz nie będę wiedział, kto zmarł, a kto, a kto żyje, ponieważ tyle osób już odchodzi. Wczoraj, tego samego dnia, rano dowiedziałem się o tym, że Bruce Willis nie może już mówić, czytać, chodzić, czyli się po prostu komunikować. Kochani, no sytuacja wygląda tak, że jego otępienie czołowo-skroniowe jest już na ostatnim etapie. Nikt tego nie mówi, ale ten etap zazwyczaj zbyt długo nie trwa. Ludzie na ostatnim etapie otępienia czołowo-skroniowego żyją mniej więcej do roku. Także, kochani, odchodzą ludzie ze świata filmu, ze świata muzyki. Przecież Ozzy Osbourne to prawdziwa legenda. Sam postanowił być muzykiem, bo słuchał Beatlesów. Sam jest inspiracją dla wielu muzyków. Był inspiracją dla wielu innych legend. Ozzy Osbourne zainspirował Metallicę i Slayera. Między innymi, bo tych zespołów, dla których był inspiracją, było naprawdę mnóstwo. Zresztą te zespoły z nim zagrały na ostatnim koncercie. Na początku lipca Ozzy Osbourne zagrał na siedząco, bo nie był w stanie już występować na stojąco, swój ostatni koncert. I tam wystąpiła też Metallica, Slayer, Guns N' Roses oczywiście.
No, słuchajcie, w momencie, kiedy media informowały o ostatnim koncercie Ozzy Osbourne'a w Birmingham, w miejscu, w którym narodził się Black Sabbath, w miejscu, w którym zaczynał grać, tam Ozzy Osbourne zagrał ostatni koncert. Fani byli przejęci. Wiadomo było od lat, że Ozzy Osbourne choruje na Parkinsona, że miał wiele operacji, że jego stan zdrowia nie jest najlepszy, ponieważ też nie prowadził się najlepiej. Przecież przez całe życie miał problemy z alkoholem i z różnego rodzaju używkami. Zresztą był człowiekiem, wokół którego było całe mnóstwo kontrowersji. No chociażby te sytuacje z odgryzieniem głowy gołębia, czy później na koncercie z odgryzieniem głowy nietoperza. Później się, moi drodzy, okazało, że nie dość, że ten nietoperz, tak jak niektórzy pisali, nie był nieżywy, tylko był żywy, to jeszcze go ugryzł i Ozzy Osbourne zmagał się z wścieklizną. Także słuchajcie, tych historii wokół niego, też mocno porąbanych, bo to normalne nie było, było mnóstwo. Ten człowiek stworzył legendę, robił świetną muzykę. Chciałbym go dzisiaj upamiętnić, także opowiem wam, jak wyglądała jego historia. Ozzy Osbourne urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w Birmingham. Jego mama pracowała w fabryce Lucasa, a ojciec był narzędziowcem. Miał trzy siostry i dwóch braci. Dzieciństwo nie było łatwe, można powiedzieć, że miał traumatyczne dzieciństwo. Słabo się uczył, był nieporadny, miał dyslekcję w szkole, gnębiono go. Sam wspominał o tym, że kilkukrotnie próbował sam ze sobą skończyć z tego powodu. Także tutaj naprawdę były poważne problemy w dzieciństwie. Słuchajcie, w wieku czternastu lat znalazł światełko w tunelu. Usłyszał utwór zespołu Beatles i stwierdził, że chciałby być rockmanem, bo to z nim zostanie do końca życia. Już od piętnastego roku życia pracował, no między innymi w rzeźni, też na budowie, był hydraulikiem, stażystą, łapał się różnych fuch, też był przez pewien etap narzędziowcem, tak jak jego ojciec. Ale zaczął też w tym okresie buntu sprawiać problemy. W wieku siedemnastu lat próbował okraść sklep z odzieżą. Do zapłacenia była kaucja. On jej nie był w stanie zapłacić, a jego ojciec uznał, że też tej kaucji za syna nie zapłaci po to, żeby ten miał nauczkę. I tak się stało, ponieważ Ozzy Osbourne trafił na trzy miesiące do więzienia.
Black Sabbath to zespół, który każdy powinien znać. Zdecydowanie ten zespół miał wpływ na to, jak kształtował się metal. Zespół powstał w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym i co ciekawe, warto tutaj powiedzieć, że został z nazwy całkowicie zaczerpnięty od filmu z roku sześćdziesiątego trzeciego o tym samym tytule. Jak łatwo się domyślić, to był horror. Panowie na początku chcieli grać ciężkiego bluesa, dlatego zespół się nazywał zupełnie inaczej. Później zmienił zespół nazwę na Earth, no i na końcu właśnie Black Sabbath. Także mamy rok sześćdziesiąty ósmy. Powstaje zespół, który zaczyna zauważać, że ludzie lubią się bać, że ludzie lubią się bać i trzeba im dostarczać mrocznych tematów, mrocznych emocji, mrocznej perkusji, wspaniałego wokalu Ozzy Osbourne'a, gitar i żeby to wszystko miało po prostu ręce i nogi. Ale nie było tak kolorowo, jakby można to było sobie wyobrażać. Ponieważ wiem, teraz w tym momencie Black Sabbath to jest już legenda i wiele osób zna wszystkie albumy i zespół ma całe grono fanów, można powiedzieć, że nawet wyznawców. Jak najbardziej to rozumiem, ale w tamtym okresie niektóre albumy miały mieszane recenzje, a pierwszy album z początku aż tak dobrze się nie sprzedał. Dopiero było trzeba poczekać troszeczkę czasu, żeby to wszystko zatrybiło. Zespół podpisał kontrakt z wytwórnią Warner Bros., moi drodzy. Oczywista sprawa, także tutaj dystrybucja szła na cały świat od samego początku, natomiast nakłady na te ich albumy nie były zbyt duże. Warto jednak powiedzieć, że panowie od samego początku zaczęli z przytupem, ponieważ w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym i to już w lutym wydali swój pierwszy album o takim samym tytule jak nazwa zespołu, czyli po prostu Black Sabbath. I uwaga, tego samego roku, bo kilka miesięcy później wydali kolejny album Paranoid i ten album, moi drodzy, wyszedł we wrześniu. Także można powiedzieć, że zaatakowali naprawdę na grubo. W jednym roku dwa albumy. Później był Master of Reality, oczywiście w roku siedemdziesiątym pierwszym, Volume czwarty, Sabbath, Bloody Sabbath, w roku siedemdziesiątym piątym Sabotage, Technical Ecstasy i album, moi drodzy, z roku siedemdziesiątego ósmego Never Say Die. Wspominam tylko te albumy w kontekście Ozzy Osbourne'a, ponieważ przy tych albumach pracował, chociaż teraz zwątpiłem, czy przy tym, yy, przy tym ostatnim działał. Ponieważ to był mniej więcej okres, w którym Ozzy Osbourne został wydalony z zespołu.
Wyobraźcie sobie, człowiek, który jest, no można powiedzieć, współzałożycielem, chociaż gdzieniegdzie się pisze, że założycielem, ale mm, tak naprawdę był współzałożycielem zespołu Black Sabbath, zostaje z tego zespołu wydalony po kilku latach ciężkiego grania. Moi drodzy, mniej więcej osiem, osiem, dziewięć lat ciężkiego grania. I co było powodem, że Ozzy Osbourne opuścił Black Sabbath? Powodem były jego problemy z alkoholem i używkami. Bo poza tym, że panowie scenicznie robili niesamowite show i można powiedzieć, że odpierdzielali konkretne wariactwo, to Ozzy też odpierniczał w życiu prywatnym. No po prostu nie zachowywał się odpowiednio i ludzie, z którymi współpracował, nie byli w stanie znieść jego zachowania, jego uzależnień. I jeszcze by było to do zniesienia, gdyby, moi drodzy, potrafił się normalnie dogadać. No ale kłócił się z członkami zespołów, no i zespół Black Sabbath się rozpadł. Oczywiście nie na zawsze, ponieważ później w latach dziewięćdziesiątych ekipa wróciła, stworzyła płytę koncertową. Raz na jakiś czas, też nawet na początku lat dziewięćdziesiątych też zagrali jakiś koncert i tak naprawdę później, po tym powrocie, po tych latach przerwy, gdzieś tam zawsze trzymali się razem. Można powiedzieć, że do samego końca. Zdarzało się tak, że niektóre gwiazdy muzyki po rozpadzie zespołu albo po wydaleniu zespołu już nie kontynuowały swojej kariery. Zdarzało się tak, że zaczęły działać z innymi zespołami i czasami zaczyna się tak, że ktoś po prostu wchodzi na drogę solową, która moim zdaniem jest najlepszym, co można zrobić, bo w ekipie różnie to bywa. Czasami ciężko się dogadać, często różnego rodzaju zespoły właśnie się rozpadały przez różnice charakterów, czy przez to, że ktoś miał różnego rodzaju problemy. Ozzy Osbourne postanowił iść za ciosem i działać solowo. Słuchajcie, miał na koncie wielkie hity, działał solowo, można powiedzieć, że do końca życia, bo jego ostatni, trzynasty album wyszedł w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli całkiem niedawno. Był aktywny przez całą swoją karierę, także od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego wyszło trzynaście solowych albumów. Moi drodzy, takie hity jak Crazy Train czy No More Tears to największe, y, przeboje oczywiście Ozzy Osbourne'a. Natomiast on miał tyle tych utworów na albumach, powstało tyle różnego rodzaju kompilacji, też wydań koncertowych, że tych utworów, na które warto by było zwrócić uwagę, jest naprawdę cała masa. Dlatego tutaj z miejsca ku pamięci Ozzy'ego, jeżeli ktoś chciałby podać jakiś tytuł utworu, który ma dla ciebie właśnie jakieś szczególne znaczenie, tobie się najbardziej podobał, czy to z dyskografii solowej Ozzy'ego, czy z Black Sabbath, czy to też teledysk, to słuchajcie, wklejajcie to w komentarzu, będę oczywiście wdzięczny i oczywiście posprawdzam te wszystkie kawałeczki, też sobie spędzę troszeczkę czasu z Ozzym i posłucham jego muzyki z waszego polecenia. Moi drodzy, kariera muzyczna, utrwalenie albumami solowymi jego pozycji, wielokrotne rozdania różnych nagród, czy to M T V, czy Grammy, no miał tego całe mnóstwo. Przecież jest w rock and roll, w, jak to się nazywa, teraz mi wypadło z głowy, w Galerii Sław Rock and Rolla i to nie tylko solowo, ale też właśnie jako Black Sabbath. Oczywiście ma swoją gwiazdę też. Także moi drodzy, to jest człowiek, który miał ogromny wpływ na muzykę i tak jak wspomniałem na początku, przecież na inne zespoły, na Metallicę, właśnie na Slayera, na różnych artystów, których również uważamy za legendy gatunku muzycznego. No ale popularność taką szerszą, bardziej prywatną Ozzy Osbourne zyskał za sprawą serialu telewizyjnego, takiego dokumentalnego o jego rodzinie i o jego życiu. Serial The Osbournes powstawał w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące pięć. To jest jeden z tych przypadków, które rozpowszechniły właśnie tego typu produkcje pokazujące życie prywatne wielkich gwiazd. I też bardzo charakterystycznych, bo jak dobrze wiemy, Ozzy Osbourne był łączony oczywiście z wieloma kontrowersjami. Ja już wspomniałem na początku, rok osiemdziesiąty pierwszy, no odgryzienie głowy gołębiowi, później w roku osiemdziesiątym drugim, no to samo z nietoperzem. Powiem wam szczerze, że to jest kompletne porąbaństwo i <laughs> tak sobie myślę, że jak w dzisiejszych czasach ktoś dodaje różnego rodzaju na social media grafiki, że kiedyś to było inaczej, teraz to jacyś ludzie, którzy odwalają dziwne rzeczy, są popularni, są celebrytami i tak dalej, no to co się wielce zmieniło, moi drodzy? No kiedyś Ozzy Osbourne odgryzł głowę nietoperzowi i każdy do tej pory pamięta tą historię, krążą legendy na temat tej historii i tak naprawdę, tak naprawdę te różne wyczyny pozamuzyczne też spowodowały, że urosła ta legenda i w zasadzie sekta fanów, bo inaczej się tego, inaczej się tego nie da nazwać, ale to też zrozumiałe, bo dobra muzyka, tak? Natomiast tak, wracając, M T V i mamy Serial o, o życiu, serial towarzyszący głównym bohaterom. Takich seriali na przestrzeni lat powstało już sporo, bo byli ci Kardashianowie, tak, czy jak oni się tam, Kardashianki, tak, czy jak oni się tam zwali. Był nawet taki serial o Hulku Hoganie. Pamiętacie gościa, no, wrestlera z serialu Grom w raju. Prawdopodobnie nawet Lorenzo Lamas miał taki, taki serial, no i ostatnio Rodzina Stallonów. Także, moi drodzy, Osbourne'owie to było coś, co było na samym początku tego wszystkiego. Bym musiał sięgnąć pamięcią, czy było coś jeszcze wcześniej, ale z takich popularniejszych, przynajmniej w moim życiu, ja pamiętam, że widziałem to jako pierwszą rzecz. To było coś, co było dla mnie całkowicie nowe. No i można było zobaczyć, jak on tam e, funkcjonuje. Bardzo ciekawa postać, bardzo ciekawy człowiek, który, jak wiemy, zmagał się z wieloma nałogami w swoim życiu. Ozzy Osbourne wycofał się z koncertowania, z tras koncertowych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. No oprócz walki z własnymi demonami, to też zaczęło się sypać zdrowie. No już też swój wiek miał, no ponad siedemdziesiąt lat, moi drodzy. Problemy z kręgosłupem, różnego rodzaju operacje, po prostu pogarszający się stan zdrowia. Diagnoza choroby Parkinsona spowodowały, że nie był w stanie grać. Dlatego po dwóch latach od wycofania się postanowił zagrać ten jeden ostatni, ostatni koncert. Powrót do początku. Back to the beginning, moi drodzy. I ten koncert odbył się całkiem niedawno. I tak jak wspomniałem na początku, media na całym świecie o tym informowały, ponieważ to było wielkie wydarzenie. Ozzy Osbourne nie był w stanie grać na stojąco, siedział sobie, tak, i w zasadzie ten koncert miał mistyczny, mistyczny klimat, mistyczną atmosferę. Na koncercie były takie zespoły też jak Metallica, Guns N' Roses, właśnie Slayer. No i moi drodzy, wielkie pożegnanie człowieka, który kształtował tą muzykę. Wielkie pożegnanie. I czasami tak jest, że kiedy kończy się jakiś etap, to nie ma już nic więcej, nic dalej, ale w życiu bym się nie spodziewał, że Ozzy Osbourne tak szybko odejdzie po tym ostatnim koncercie. Ponieważ to, moi drodzy, minęło zaledwie kilka tygodni i wczoraj właśnie podczas prowadzenia transmisji na żywo dowiedziałem się o tym, że Ozzy Osbourne zmarł dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Inspiracja dla zespołów metalowych, zespołów rockowych na całym świecie. Ponad sto milionów sprzedanych płyt i solowo, i z zespołem Black Sabbath. Można powiedzieć, że dokończył tą robotę. Zaczynał tam, gdzie się urodził, tam zagrał ostatni koncert, pożegnał się z nami wszystkimi i odszedł. Moi drodzy, jakie są wasze ulubione albumy? Nie tylko utwory, ale też albumy. Ulubiony album Ozzy'ego, ulubiony album Black Sabbath. Dajcie znać w komentarzu. To wszystko na dzisiaj. No przykra informacja i tyle. Trzeba żyć dalej. Trzymajcie się, ekipa. Hej!